Dzień dobry, szanowni państwo. Witam na konferencji prasowej Sławomira Mentzena, prezesa Nowej Nadziei, lidera Konfederacji, wraz z posłami Nowej Nadziei po wczorajszym naruszeniu polskiej przestrzeni powietrznej. Oddaję teraz już głos Sławomirowi Mentzenowi.
Szanowni Państwo, mieliśmy do czynienia w nocy z bezprecedensową sytuacją. W polską przestrzeń powietrzną wtargnęły dziesiątki obcych dronów. W pierwszej kolejności chciałbym podziękować polskim żołnierzom, którzy brali udział w tej akcji neutralizowania obcych dronów. Bardzo dziękujemy im za ich służbę oraz poświęcenie. Dziękujemy im za ich służbę oraz poświęcenie. Premier Donald Tusk wzywał dzisiaj do jedności, do tego, żebyśmy razem wszyscy się zjednoczyli w obliczu tego zagrożenia. I tak oczywiście, myślę, że nie ma w polskiej polityce nikogo, kto nie uważa Rosji za agresora. Myślę, że wszyscy doskonale zdajemy sprawę, że trzeba się przed Rosją bronić i że Rosja jest dla nas zagrożeniem. Natomiast nie mogę zgodzić się na utrzymywanie jedności z obecnym kierunkiem rozwoju polskiej armii, z obecnym stanem troski o polską obronność. Nie będzie jedności pomiędzy opozycją a rządem w nieprodukowaniu broni i amunicji. Nie będzie jedności w nieprzygotowywaniu Polski do wojny. Wojna trwa już trzy i pół roku. To jest naprawdę szmat czasu. Cała druga wojna światowa trwała sześć lat. I, jak wszyscy doskonale wiedzą, wojna się w ciągu tych sześciu lat znacząco zmieniła. Wojna, która się toczy za naszą wschodnią granicą, również zmieniła się przez te trzy i pół roku i obecnie jest zupełnie inna niż była w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Niestety państwo polskie tego w ogóle nie zauważyło i dalej przygotowuje się na wojnę, której już nie będzie, która odeszła do przeszłości. Chciałbym zaapelować w tym momencie, kiedy wszyscy, myślę, że jeszcze lepiej zdajemy sobie sprawę z zagrożenia, o to, żebyśmy wreszcie się obudzili. Wreszcie naprawdę zdali sobie sprawę z realnego zagrożenia, z realnego stanu Wojska Polskiego, żebyśmy zaczęli wreszcie widzieć rzeczywistość taką, jaką ona jest naprawdę, a nie taką, jaką byśmy chcieli kiedyś widzieć. Polska w tym momencie nie ma obrony antydronowej. Po prostu jej nie ma. Wojsko Polskie kupiło jakiś czas temu polskie zresztą systemy Sky Control, ale w zeszłym roku przestało je modernizować. Od tego czasu trwają analizy, ponowne analizy, analizy analiz, analizy ponownych analiz i nic się nie dzieje. W tym momencie świat nam uciekł. Mówię tu o Rosji i o Ukrainie. To nie jest tak, że tylko my alarmujemy, mówimy o tym, że nie ma systemów antydronowych. Mamy tytuły prasowe, artykuły w Rzeczpospolitej. ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Polska bezbronna przed dronami. dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego. Wczoraj artykuł w Rzeczpospolitej z tytułem Antydronowa bezsilność Polski. Wciąż nie potrafimy zwalczać małych bezzałogowców. Nie budujemy, nie mamy systemów antydronowych w sytuacji, w której Ukraina i Rosja postawili na drony.
Produkcja dronów zarówno na Ukrainie, jak i w Rosji rośnie wykładniczo. To były na początku tysiące dronów rocznie, na początku tej wojny, następnie setki tysięcy. W tym momencie zarówno Ukraina, jak i Rosja osiągnęły zdolności produkcyjne na poziomie milionów dronów rocznie. Miliony dronów rocznie. My się cieszymy, że mamy wieloletnie zamówienie na dziesięć tysięcy dronów, wieloletnie, w sytuacji, kiedy Ukraina i Rosja produkują po kilka milionów dronów rocznie, a następnie się tymi dronami atakują. Samych takich dronów typu Shahid Rosja produkuje dziesiątki tysięcy rocznie i te liczby cały czas rosną. Mają dojść do poziomu czterech do pięciu milionów produkcji dronów rocznie, zarówno Rosja, jak i Ukraina. Państwo polskie całkowicie przespało tą sytuację, nie widzi tego, co się dzieje. Dzisiaj w nocy na szczęście w naszym kierunku leciało tylko kilkadziesiąt, około dwudziestu dronów, ale Rosja regularnie atakuje Ukrainę setkami dronów, a w przyszłym roku mają to być tysiące dronów w jednoczesnym ataku. I Polska się na to w ogóle nie przygotowuje. To jest tak absurdalna sytuacja, że ciężko mi to zrozumieć. Nie wiem, co trzeba mieć w głowie, żeby obserwując to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, w żaden sposób nie zareagować na zmianę sposobu prowadzenia walki. Zarówno na Ukrainie, jak i w Rosji mają prawie tysiąc firm produkujących drony. Tysiąc firm, które dokonują cały czas ewolucji technologicznej, które odkrywają cały czas nowe rzeczy. Ukraińcy wprowadzają w tym momencie roje dronów. Rosjanie panują nad polem walki dronami matkami, które wypuszczają dopiero z siebie te drony F P V. My tego wszystkiego nie mamy. My nawet o tym w tym momencie nie marzymy. My nie mamy prostej obrony antydronowej. To oczywiście należy zmienić. Co więcej, sytuacja się pogarsza. Mówiłem już, że w zeszłym roku zdecydowano o zatrzymaniu modernizacji tego systemu Sky Control. Niestety w tym roku zmieniono nawet prawo lotnicze w sposób utrudniający produkcję oraz testowanie dronów. Sami sobie utrudniamy życie. Mamy ustawę o produkcji broni i amunicji oraz innego sprzętu wojskowego, która praktycznie uniemożliwia w Polsce produkcję broni i amunicji. Dlatego nie powstają nowe fabryki. Nikogo nie zastanawia, że trwa od trzech i pół roku wojna, że gwałtownie rośnie popyt na broń i amunicję, a w Polsce w tym czasie nie powstała ani jedna fabryka amunicji, że my amunicji sto pięćdziesiąt milimetrów, pięćdziesiąt pięć milimetrów artyleryjskiej produkujemy rocznie tyle, ile Ukraina zużywa w dwa dni. Rocznie to jest nasza roczna produkcja i są plany, że może za kilka lat uda się zwiększyć produkcję do takiego poziomu, ile Ukraina zużywa w miesiąc, a to ma być nasza roczna produkcja za wiele lat. W tym momencie przepisy sprawiają, że powstanie nowej fabryki amunicji to jest dziewięć lat. dziewięć lat papierologii, dziewięć lat biurokracji, dziewięć lat ubiegania się o najróżniejsze zezwolenia w trakcie, kiedy się toczy wojna za naszą wschodnią granicą. To jest wszystko niepoważne. Czy my w ogóle Testujemy sprawność naszego wojska, czy w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat przeprowadziliśmy chociaż mobilizację testową jednej brygady? Przecież nasza armia jest armią, która ma być mobilizowana na czas wojny. To zmobilizujmy chociaż jedną brygadę. Zobaczmy, ilu rezerwistów się stawi, ilu dostanie na miejscu mundur, buty, wyposażenie. I następnie spróbujmy tą brygadę przemieścić z miejsca na miejsce. Dlaczego nie przećwiczyć takiego manewru? Jeżeli musimy zmobilizować ludzi na czas wojny, to dlaczego nie sprawdzimy, jak nam to w ogóle pójdzie? Czy nasze państwo jest w stanie przeprowadzić taką operację, jak zmobilizowanie jednej brygady i przemieszczenie jej, dajmy na to, na inny poligon albo dwieście kilometrów w którymś kierunku. Zobaczmy, co wtedy nie wyjdzie, bo na pewno coś nie wyjdzie, bo jak się czegoś nie trenuje przez dekady, to nie ma prawa to dobrze wyjść, ale dobrze byłoby się o tym przekonać teraz, a nie w trakcie wojny, kiedy i tak trzeba będzie to zrobić. Więc mamy olbrzymie, idące w lata zapóźnienia w sprawie dronów, nie mamy amunicji artyleryjskiej. Średni wiek polskiego rezerwisty to jest już w tym momencie ponad pięćdziesiąt lat i rośnie. Nasze państwo nie przygotowało się do tej wojny. Niestety, to jest straszna informacja. Kiedy ja o tym mówię, to słyszę zarzuty w moim kierunku, że to jest niepoważne, że ja psuję zgodę narodową, że ja psuję świetną atmosferę, bo będziemy wszyscy silni, zwarci i gotowi, to na pewno zwyciężymy wroga. No problem jest taki, że dokładnie to Polacy słyszeli w trzydziestym dziewiątym i jak się skończyło, wszyscy doskonale wiemy. Zwartością, gotowością, jednością, świetną atmosferą, poklepywaniem się po plecach i szerokimi uśmiechami nie zatrzymam, nie zatrzymamy dronów, nie zatrzymamy ataku. Do tego potrzebna jest broń, do tego potrzebna jest amunicja, do tego potrzebni są żołnierze, potrzebne są drony. Musimy zacząć wreszcie na poważnie przygotowywać się do tej bardzo poważnej sytuacji. Należy jak najszybciej uprościć przepisy, zliberalizować ustawę o produkcji broni i amunicji, tak żeby wreszcie firmy mogły zacząć produkować w Polsce broń i amunicję. Należy pracować nad zwiększeniem zdolności produkcyjnych dronów. Ja rozumiem doskonale, że nie ma co teraz budować miliona dronów na półkę, których mamy nadzieję nie wykorzystamy, ale musimy zbudować zdolności produkcyjne po to, żeby móc w razie czego ten milion dronów wyprodukować. Trzeba firmom płacić za utrzymywanie zdolności produkcyjnych, za rozwijanie tych zdolności produkcyjnych. Musimy stawiać na polską produkcję, polską produkcję broni, dronów, amunicji. Musimy zacząć testować nasze wojsko i nasze brygady, bo sytuacja jest naprawdę poważna. I mówię o tym dzisiaj nie dlatego, żeby psuć dobrą atmosferę, nie dlatego, żeby kogoś straszyć, nie dlatego, żeby siać panikę, tylko po to, żebyśmy wreszcie dobrze się, wszyscy się obudzili, bo to jest najlepszy moment do przebudzenia się zarówno naszych polityków, jak i naszego społeczeństwa. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, jeżeli są jakieś pytania, to bardzo prosimy. Tutaj do mikrofonu.
Dzień dobry. Chciałam zapytać, czy Polacy mieszkający przy wschodniej granicy w Państwa ocenie są bezpieczni?
Mam wielką nadzieję, że tak. To znaczy premier Donald Tusk wzywał dzisiaj do spokoju i chciałbym, żeby Polacy mogli dalej żyć w spokoju. Oczywiste jest ryzyko, że kiedyś na kogoś jakiś dron spadnie, natomiast no, mam nadzieję, że Polacy jako spo- społeczeństwo jeszcze są bezpieczni.
Czyli pana uspokoiło dzisiejsze wystąpienie premiera?
Uspokoiła mnie informacja, że tych dronów było zaledwie kilkadziesiąt i że zostały zneutralizowane. Tak, to jest dobra wiadomość. Ja nie nawołuję teraz do paniki, żebyśmy wszyscy pochowali się w piwnicach albo wyjechali z Polski. Nawołuję do tego, żebyśmy uruchomili wreszcie w Polsce produkcję broni, amunicji oraz dronów.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, prosimy o kolejne pytanie.
Zenon Nowak. Czy w takim razie niektórzy politycy urągają po prostu inteligencji Polaków w przekazach właśnie w tej chwili, jak, w jakiej jesteśmy sytuacji? I drugie jeszcze pytanie, czy komuś zależy, żeby Polskę wciągnąć w wojnę w związku z tym, że prezydent Nawrocki powiedział wprost, że nie wyśle polskiego wojska na Ukrainę?
Dwie sprawy. Politycy w sprawie naszej obronności dzielą się na dwie grupy. Na tych, którzy świadomie kłamią, znając sytuację. To jest chociażby wicepre, wiceminister obrony narodowej Cezary Tomczyk, który kłamał na temat zdolności liczby polskiej amunicji przeciw, artyleryjskiej oraz jej produkcji. Oraz na tych, którzy nie znają prawdy, bo żyją w świecie propagandy, czerpią informacje z propagandy. Po raz kolejny będę apelował aż do skutku. W Najwyższej Izbie Kontroli znajduje się raport pod tytułem Zdolności mobilizacyjne i bojowe Sił Zbrojnych R P do realizacji zadań w trakcie wojny. Ten raport leży tam już kilka lat, ma klauzulę tajne. Każdy poseł, każdy senator powinien udać się do N I K u i przeczytać ten raport. On jest tajny, ja nie mogę powiedzieć, co tam się znajduje, ale ta wiedza pozwala oddzielić rzeczywistość od propagandy. Niestety ten raport nie był przedmiotem obrad Komisji Obrony Narodowej, bo nawet posłowie zasiadający w Komisji Obrony Narodowej mają widocznie lepsze rzeczy na głowę niż dowiedzenie się, jak wygląda rzeczywistość, wolą powtarzać tępą propagandę. Wracając do drugiego pytania, tak, jest jedno państwo, które chciałoby, żeby Polska dołączyła do tej wojny. Tym państwem jest oczywiście Ukraina. Mówił o tym chociażby ostatnio prezydent Andrzej Duda, który wprost powiedział, że Ukraina próbowała Polskę wciągnąć do wojny po tym ataku rakietowym na Polskę. Więc tak, to jest zupełnie zrozumiałe. Ja nie mam do nich o to pretensji. Gdybym był Ukraińcem, też chciałbym inne kraje wciągnąć do tej wojny. Chciałbym, żeby ten konflikt się zglobalizował. Więc o pretensji o to nie mam, to jest w interesie ukraińskim, no ale nie polskim, a polscy politycy powinni dbać przede wszystkim o polskie interesy.
Tak, bo to jest naruszona w tym momencie polska racja stanu i w takiej sytuacji trzeba to głośno mówić, że ten kraj chce wkręcić Polskę w wojnę.
Panie redaktorze, no ja rozumiem, natomiast do kogo jak do kogo, ale nam tego mówić nie trzeba. To wydaje mi się, że to uwaga do innych polityków.
Dziękuję bardzo, prosimy kolejną redakcję o pytanie.
Dzień dobry, Michał Tomasik, Tygodnik Polityka. Pytanie do pana prezesa. Jak pan ocenia dzisiejszą współpracę prezydenta z premierem? Czy odetchnął pan ulgą, że mimo tych emocji i, i sporu politycznego to chyba jednak udało się przeprowadzić sprawnie te dzisiejsze wszystkie procedury? Czy pan uważa, że państwo polskie zdało ten egzamin?
Mnie przy tym nie było, więc nie wiem, jak ta współpraca wyglądała. Bazując na deklaracjach, można nabrać wrażenia, że była współpraca. Jest to oczywiście bardzo dobra wiadomość. Prezydent musi współpracować z rządem w najważniejszych sprawach, takich jak polityka zagraniczna czy obronność, gdzie ich kompetencje niestety się nakrywają. Więc to jest rzecz zupełnie oczywista, że niezależnie od podziałów partyjnych musimy liczyć na to, że prezydent z premierem będą zgodnie współpracować w tych sprawach i w tych tematach. Więc mam nadzieję, że wszystko poszło dobrze. Ja nie krytykuję tego, w jaki sposób się zachowało rano wojsko czy nasze państwo. Ja krytykuję to, co się działo w ciągu ostatnich lat, że nie jesteśmy przygotowani na tego rodzaju sytuację, a nie źle, a nie, że źle zareagowaliśmy na tą sytuację. Chciałbym, żeby to było wyraźnie rozróżnione.
Dzień dobry, Adrian Borecki, Telewizja Republika.
Prosimy kolejne pytanie.
Pytanie, jeżeli chodzi o słowa podpułkownika Goryszewskiego, który stwierdził, że polskie systemy tak naprawdę nie były w stanie śledzić no, tych dwudziestu czy iluś tam obiektów, które pojawiły się na tery- nad terytorium naszego kraju. No, czy to jednak jest niepokojące, że, że nie, nie byliśmy w stanie śledzić tylu obiektów?
Wydawało mi się, że dosyć dobitnie powiedziałem, że nie mamy systemów antydronowych, nie jesteśmy w stanie ich śledzić, a następnie zestrzeliwać. To jest olbrzymie zaniedbanie. My za ogromne pieniądze budujemy system przeciwlotniczy, budujemy go już od kilku lat, jeszcze kilka lat będziemy budować, ale on już teraz jest przestarzały. Jeszcze trzy lata temu nikomu nie przyszłoby do głowy, że jednocześnie może atakować, nie wiem, pięćset szachidów, tak? A teraz to jest codzienność na Ukrainie. Wszystko wskazuje na to, że do końca roku Rosjanie będą w stanie przeprowadzić jednoczesny atak tysiąca dronów, a w przyszłym roku jednoczesny atak dwóch tysięcy dronów. My w ogóle nie jesteśmy na to przygotowani, w ogóle nie jesteśmy na to gotowi. I tak to jest porażająca informacja i próbuję z nią dotrzeć dzisiaj do Polaków, żeby wiedzieli, jak wygląda rzeczywistość. Rzeczywistość wygląda tak, że Ukraina z Rosją są rocznie w stanie wyprodukować miliony dronów, my tysiące, plus nie mamy obrony przeciwdronowej.
Czy właśnie też Polska powinna domagać się od krajów NATO, żeby teraz już zostały przerzucone jakieś systemy militarne, które by no, neutralizowały te drony?
Tak, natomiast dużo ważniejsze jest to, żebyśmy posiadali swoją obronę antydronową. Zawsze trzeba stawiać na swoją siłę, swój potencjał, swój sektor zbrojeniowy. Powinniśmy jak najszybciej mieć jak najwięcej polskich antydronowych systemów, które istnieją. Przecież ta firma A P S produkująca Sky Control, jej systemy w tym momencie działają na Ukrainie. To czemu nie mogą działać w Polsce?
Dziękuję.
Jeżeli nie ma więcej pytań, to bardzo serdecznie dziękujemy za uwagę.
Bardzo dziękuję.